Wygrane spotkanie z G K S-em Katowice po dogrywce, jak ocenisz ten mecz?
Bardzo ważny mecz dla nas. Takie, takie mecze, można powiedzieć, budują drużynę. Emocjonalny mecz, bo dużo było tych emocji na tym lodzie. Myślę, że się mógł podobać kibicowi.
No właśnie, dużo bójek też między innymi, przepychanek, szarpanin, dużo twardej gry męskiej, no i chyba tylko więcej sobie życzyć takich meczów.
Tak, no, tak jak mówię, na pewno kibicowi mógł się podobać ten mecz i, i życzymy sobie też więcej takich meczy. Lepiej się gra, jak, jak są te emocje na lodzie.
Co, co zadecydowało o zwycięstwie?
Bramka w dogrywce.
A z gry czy to wynikało, że faktycznie powinniście, zasługujecie na wygraną, czy
Myślę, że dzisiaj jak najbardziej zasługiwaliśmy na wygraną. Zresztą obie drużyny stąd postanowiły, postawiły wysoko poprzeczkę i, i no, mecz był na poziomie, ale no, do nas należało, no, należał ten, ten, ten ostatni gol i to nam się należało zwycięstwo.
teraz czeka Was przerwa na kadrę, jak planujecie wykorzystać?
Mamy teraz chwilkę wolnego, a od następnego tygodnia wracamy, wracamy do pracy i, i przygotowujemy się do następnych meczów.